Prawdopodobnie nie wiecie, chociaż może i wiecie, ale raczej nie, że jestem ogromnym fanem tej gałęzi popkultury, do której zalicza się wszystkie dzieła poświęcone szeroko pojętej przestępczości zorganizowanej. Uwielbiam to,
You don't offer friendship. You don't even think to call me Godfather. Instead, you come into my house on the day my daughter's to be married and you ask me to do murder.
uwielbiam to,
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
to,
Nie ma wyjścia. Ktoś będzie musiał umrzeć.
Sandra.
Ona albo i nie ona.
To ja nie rozumiem.
no i to też.
Rybna prohibicja to dobry czas na lewy handel rybą. Spytacie, jak idzie nasz biznes? Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio. To chyba super. Oczywiście, że super.
Więc cieszę się niezmiernie, że mogę Wam dzisiaj opowiedzieć o książce, która jest po pierwsze bardzo dobrą powieścią fantasy, a po drugie bardzo dobrą powieścią o przestępczości zorganizowanej. Dzisiaj będzie o Jade City, Fondyli. Jeżeli ktoś z Was w miarę regularnie śledzi zagraniczne kanały książkowe poświęcone głównie literaturze fantastycznej, ale wydaje mi się, że nie tylko, to bardzo prawdopodobne jest, że na jakimś etapie natknęliście się albo na recenzję, albo przynajmniej na jakieś wspomnienie o The Green Bone Saga, której pierwszym tomem jest właśnie omawiane przeze mnie dzisiaj Miasto Jadeitu. To jest książka, która wyszła w roku 2017. Jeżeli te media śledzicie i doszliście do takiego wniosku, że w zeszłym roku było bardzo głośno o tej książce Babel Rebeki Kuan, to w 2017 pod koniec i 2018 bardzo podobna sytuacja miała miejsce właśnie z Miastem Jadeitu. Ta książka była praktycznie wszędzie, praktycznie każdy o niej mówił i najczęściej w bardzo pozytywnych słowach. Więc nie ukrywam, że kiedy odebrałem tę książkę z księgarni we wtorek i wracałem sobie tramwajem do domu, to naszła mnie taka myśl, że bardzo bym nie chciał, <laughs> żeby ta książka była moim drugim ogromnym rozczarowaniem w przeciągu 3 tygodni. Mówiąc bardziej wprost, nie chciałbym, żeby to się okazał drugi Babel. I Jezus Maria, na szczęście się nie okazał. Co jest trochę zabawne, bo mam takie poczucie, że Jade City to jest pod wieloma względami taki lepszy Babel. Oczywiście te książki to jest zupełnie coś innego, jeżeli chodzi o ton, pomysł, klimat, Ale mam takie poczucie, że Jade City ma kilka wspólnych elementów z książką Babel i wykorzystuje je po prostu lepiej. Mimo że ta recenzja będzie ultra pozytywna, to zacznę trochę od drugiej strony. Czyli od tego, dla kogo ta książka na pewno nie jest. Jeżeli nie lubicie filmów, generalnie tekstów kultury, które są poświęcone przestępczości zorganizowanej, mafii, szeroko rozumianemu gangsterskiemu życiu, no to Jade City to nie jest książka dla was, bo Jade City jest przede wszystkim powieścią mafijną. Oczywiście fantastyczną powieścią mafijną, ale ta mafia i życie gangu to jest większość tej książki. Więc jeżeli ktoś z was ma awersję do takich motywów, to po prostu sobie tę książkę odpuśćcie. Wtedy ona po prostu nie będzie dla was. Książka rozpoczyna się odrobinkę chaotycznie. Mamy scenę w restauracji, gdzie widzimy, jak dwójka kelnerów, młodych chłopaków tam pracujących, próbuje dokonać brawurowego rabunku na jednym ze stołujących się tam gangsterów. Cel tego rabunku? Posiadany przez niego jadeit, o którym jeszcze trochę w tej recenzji będzie. Nie trudno raczej się domyślić, że rabunek ten udaje się bardzo średnio, <laughs> żeby nie powiedzieć, że nie udaje się w ogóle. I po tym pierwszym rozdziale myślałem, że to będzie albo jakaś historia o zemście, albo historia typu The Departed. Historia o przenikaniu w szeregi gangu i próbie zniszczenia go od środka. Ale nie, bo ci bohaterowie są dość nieistotni, szczególnie jeden. Bo naszymi głównymi bohaterami są członkowie tego gangu. Głównie trójka rodzeństwa. Po pierwsze Lan, który jest filarem, co w tym świecie oznacza to, że rządzi tym gangiem, albo to raczej rodziną mafijną, może to jest lepsze określenie. Po drugie Hilo, który jest tak zwanym rogiem, więc dba on o gang od tej strony militarno-siłowej. No i mamy siostrę, nazywa się ona Shay albo Shia, która wraca do Kekonu, czyli na wyspę, w której rozgrywa się akcja, i próbuje trochę zacząć nowe życie w oderwaniu od tych nieco szemranych interesów, umówmy się. Nawiązując do tego, co powiedziałem jakąś minutę temu, początek tej książki jest dość chaotyczny, bo po pierwsze sam start, sam pierwszy rozdział jest dość krótki i tam jest dużo imion nie najłatwiejszych do zapamiętania, jeżeli ktoś nie obcuje z azjatycką popkulturą. To nie są imiona ala japońskie, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest sporo imion, jest sporo nazw własnych, budowania tego świata od samego startu, no i to wszystko na dość niewielkiej przestrzeni, bo rozdziały w tej książce nie są jakieś bardzo długie. Jest ich prawie 60, ta książka ma trochę ponad 500 stron, ale skłamałbym, gdybym powiedział, że nie byłem zaintrygowany od samego początku. Ta książka to jest po pierwsze historia mafijna, głównie o wojnie dwóch gangów, dwóch rodzin mafijnych, ale oczywiście to też jest fantastyka. Jest to urban fantasy, aczkolwiek urban fantasy, które nie dzieje się w naszym świecie. Autorka stworzyła zupełnie nowy świat, który jest No, wydaje mi się, że to nie jest jakieś szokujące. Jest mocno inspirowany Azją szeroko pojętą, ale nie powiedziałbym, że to jest świat, który przypomina mi bardzo jakieś jedno państwo, który jest jakoś bardzo inspirowany jedną kulturą azjatycką. To nie jest, mówiąc w kontekście miasta, gdzie odbywa się, gdzie dzieje się większość akcji, to nie jest ani w 100% Pekin, ani Tokio, ani Hongkong, ani Singapur. Jest to bardzo, bardzo udany miks, który z jednej strony jest ewidentnie <laughs> bardzo azjatycki, ale wydaje mi się, że nie ma aż tak wysokiego progu wejścia. W tym znaczeniu, że chyba często jest tak, że czytelnicy mają wrażenie, że książki albo dziejące się w Azji, albo napisane przez azjatyckich autorów są dość specyficzne i niejednokrotnie ciężko się w nich odnaleźć. Nie uważam, żeby ta książka była trudna. Poza tym można też znaleźć pewne nawiązania do naszej historii. W tej książce jest mowa o Wielkiej Wojnie i o okupacji całej wyspy, co myślę jest dość widocznym nawiązaniem do II wojny światowej i tego, co działo się w Japonii. Ta książka często określana była jako ojciec chrzestny z motywami kung fu. I uważam, że to jest całkiem trafne porównanie, ale jednak zwróciłbym uwagę, że to jest faktycznie ojciec chrzestny z motywami kung fu, nie kung fu ojciec chrzestny. Bo to jest przede wszystkim historia gangsterska, historia mafijna i jeżeli ktoś spodziewa się historii typu Wejście smoka albo Wściekłe pięści, to się po prostu zawiedzie. Mamy tu sceny walki wręcz, mamy na przykład klasztory, które szkolą przyszłych członków tych rodzin mafijnych, ale tego wszystkiego nie ma tak dużo. Inna sprawa jest taka, że jeżeli ktoś słyszy, że to jest książka o kung fu, albo to jest książka o sztukach walki, to pewnie myśli, że autorka pisze po prostu wybitne sceny akcji i to też raczej nie jest prawda. Fonda Lee pisze solidne sceny akcji, ale to nie jest nic, co by mnie jakkolwiek zwaliło z fotela. Jest po prostu okej. Wydaje mi się, że warto w końcu zwrócić uwagę na Jadeit, bo on jest w tytule powieści, no i jest jednak w centrum fabuły. I to jest pierwsza rzecz, którą Jade City robi 15 tysięcy razy lepiej niż Babel Rebeki Kwan. Bo w obu tych książkach mamy systemy magiczne, które są dość proste. Ich podstawy są banalne. W Bablu mamy też sztabki srebra, które w połączeniu ze słowami dają konkretne magiczne efekty. Tutaj mamy coś nawet jeszcze prostszego. Mamy po prostu substancję, której noszenie przy sobie albo na sobie wzmacnia twój organizm, wyostrza zmysły i daje inne możliwości. I to nie jest nic specjalnie odkrywczego. Jest to dość banalna rzecz. I jeżeli chodzi o same podstawy, no to ten system magiczny raczej nie będzie jednym z moich ulubionych, ale to, co autorka robi milion razy lepiej niż Rebecca Kuang, to jest budowa całego świata wokół tej substancji, wokół tego systemu magicznego. Bo Rebecca Kuang stwierdziła sobie, że okej, mamy tą XIX-wieczną Brytanię, która jest złym, kolonialnym państwem, więc dajmy tu jeszcze magię, a wszystko inne zostawmy tak jak jest. Natomiast Fonda Lee opiera całą fabułę, całą budowę świata o te substancje. Robi to do tego stopnia dobrze, że ten cały jadeit ja odbierałem dużo bardziej jako po prostu jakiś zasób, albo waluta, albo jakiś przedmiot sporu, bardziej w ten sposób niż jako system magiczny sam w sobie.
Historia tej wyspy, relacje między tymi dwiema rodzinami, stosunki między tym państwem a innymi państwami, to wszystko jest niesamowicie ciekawe. To wszystko jest przemyślane i to działa, bo po pierwsze mamy nowy świat, który jest świeży. Wydaje mi się, że szczególnie dla czytelnika, który z literaturą azjatycką nie ma dużo styczności, bo to się trochę odbiera tak, jakbyśmy trafili do jakiejś takiej ogromnej chińskiej dzielnicy z fantastycznymi elementami i mafią. I to jest bardzo świeże, bardzo ciekawe i Fonda Lee wylewa świetne podstawy pod rozwój tych relacji, tych konfliktów w tomie drugim i tomie trzecim. Jeżeli ktoś z Was zainteresowany jest tym, na czym polega konflikt między tymi rodzinami, oczywiście poza tym, że w takich historiach zwykle właśnie jest tak, że rodzina chce mieć jak najwięcej władzy i wpływów i dzielnic pod swoją kontrolą, to mamy tutaj wątek pewnej substancji, która pozwala niektórym ludziom nosić jadeit, bo to nie jest tak, że w tym świecie każdy może to robić. I w dużej mierze te rodziny, w zasadzie od pokoleń, mają inne spojrzenie, inne patrzenie na to, kto powinien nosić jadeit i jak powinny wyglądać relacje pomiędzy ich krajem a innymi państwami. I to jest bardzo sensowny konflikt. No bo każdy ma swoje racje, każdy ma dość sensowne podłoże, czymś podparte, więc to zdecydowanie na plus. To nie jest tak, że gangi nie lubią się po prostu, bo tak. Mamy tutaj większą skalę tego wszystkiego i też skalę, powiedziałbym, personalną, związaną z różnicami charakterów różnych członków gangu. Jade City jest też dużo lepszą, a na pewno dużo bardziej subtelną książką o, no może nie stricte kolonializmie, jak w przypadku Babel, ale o pewnych różnicach między ludźmi z danych państw, o otwieraniu się na inne państwa, czy też no powiedzielibyśmy współcześnie o globalizacji, bo też warto wspomnieć, że świat Jade City to nie jest świat stylizowany na jakieś początki XX wieku, jak można byłoby wywnioskować, skoro to jest książka gangsterska. To jest raczej początek XXI wieku, jeżeli chodzi o technologię. Mamy telefony, mamy samoloty, mamy kserokopiarki na przykład. Więc to jest dużo lepsza książka o globalizacji, o różnicach międzypaństwowych i o w pewnym stopniu konflikcie międzypokoleniowym, o tym, jak kolejne pokolenia patrzą na pewne kwestie. Tego nie ma aż tak dużo jak w Bablu. Nie jest tak, no wiecie, in your face. Tak niesubtelne i bardzo dobrze, bo to tylko pogłębia świat. Fonda Lee raczej nie chciała pisać jakiegoś elaboratu. Napisała po prostu bardzo dobrą powieść, w której te elementy się znajdują. Największym plusem jednakowoż są dla mnie postaci. Oczywiście tu się głównie skupię na naszej trójce rodzeństwa, bo to są postaci, które zahaczają o pewne archetypy albo wykorzystywane czasami w historiach gangsterskich, albo historiach fantastycznych. Więc mamy Lana, który jest przywódcą gangu albo rodziny mafijnej, zwał jak zwał. I to jest raczej ten w miarę dobry człowiek. Mówię w miarę, no bo też umówmy się, Są pewne zarzuty w kierunku tej powieści i te zarzuty dotyczą tego, że duża liczba czytelników nie lubi postaci. Ja może jestem dziwny, ja polubiłem, ale z drugiej strony no jest to książka gangsterska. <laughs> W historiach gangsterskich śledzimy gangsterów, a gangsterzy to często nie są dobrzy ludzie, więc warto być tego świadomym. Lan jest raczej dobrym człowiekiem, to jest ten facet, który chciałby dobrze, jest honorowy i ma trochę miękkie serce. To jest prawdopodobnie ten typ przywódcy, który byłby bardzo pożądany w czasach pokoju, ale pewnie domyślacie się, że w tej książce raczej pokoju nie mamy. I patrząc na to, że drugi tom nazywa się Jade War, chyba w polskim tłumaczeniu będzie po prostu Wojna o Jadeit, no to tam też nie będzie <laughs> raczej spokojnie, tak zakładam. Lana po prostu najłatwiej polubić. Sheya albo Shia wydaje mi się najmniej ciekawa, ale jej wątek jest dość angażujący. Ten wątek, gdzie ona chce trochę zacząć życie na nowo, oderwać się od swojej rodziny, ale z drugiej strony nie jest to do końca możliwe, bo praktycznie wszyscy, których spotyka, wiedzą, kim ona jest. Najciekawszą postacią, zdecydowanie, wydaje mi się Hilo, chyba nie czyta się tego Hilo. On jest postacią, która tak trochę balansuje na krawędzi, po spadku, z której znalazłby się on w tym całym worze wypełnionym postaciami bardzo porywczymi, agresywnymi, nieodpowiedzialnymi, takimi wiecie, brutalami bez mózgu. Ale uważam, że on nigdy nie wpada do tego worka. Jego relacja z rodziną, jego w ogóle stosunek do rodziny jest na tyle ludzki, że na jakimś tam podstawowym poziomie myślę, że można z nim sympatyzować. Raczej nie polubić, ale przynajmniej go zrozumieć. Postacią, która wydaje mi się bardzo często jest pomijana w kontekście tej książki, a nie powinna, bo ona jest chyba najważniejsza, mimo że jest jej dość mało, to jest dziadek. Dziadek naszych bohaterów, dlatego że on jest faktycznie w cieniu. To jest już ten stary, schorowany, trochę złamany człowiek, który czasami się pojawia, ale niesamowite jest obserwowanie tego, jaki on ma wpływ na życie swoich wnuków. I uważam, że każda interakcja z nim jest niesamowita. Jak mówię, to nie jest postać, której jest dużo, ale wydaje mi się, że bez niej ta książka byłaby kilka razy mniej interesująca w kwestii postaci. Bardzo dobrze wypada antagonistka. Chodzi mi tutaj o to, że w tej książce śledzimy głównie jedną rodzinę. To nie jest tak, że równolegle śledzimy to, co dzieje się w jednym gangu i w drugim gangu. I na szczęście Fonda Lin nie wpadła w banał i nie zarysowała tych gangów na zasadzie jeden jest dobry, drugi jest zły. Ten masz lubić, tym postaciom masz kibicować, a ci drudzy to tacy kreskówkowi psychole. Antagonista nie jest zły per se, bo też nasi główni bohaterowie nie są dobrzy per se. Każdy ma swoje racje, nieco inne podejście do tego, jak powinny wyglądać kwestie polityczne i relacje z innymi państwami. I to jest ciekawe, bo ten konflikt ma realne i wiarygodne podłoże. Jestem też w stanie sobie wyobrazić czytelników, którzy stwierdzą, że ja to w ogóle wolę antagonistę. W tym znaczeniu, że bardziej się z nim zgadzam. Jakoś tak bardziej kibicuję, żeby to, co ta postać wyznaje, faktycznie weszło w życie. A to jest, wydaje mi się, zawsze bardzo duża siła powieści. Kiedy antagonista albo antagonistka jest właśnie takim typem postaci.
Myślę, że jeżeli ktoś ma doświadczenie, złe słowo, jeżeli ktoś zna klasyki gangsterskiej popkultury, to zauważy pewne podobieństwa między wątkami niektórych postaci. To najbardziej ewidentne, przynajmniej dla mnie, to jest podobieństwo wątku She do historii Michaela Corleone, ale z drugiej strony są też takie postaci, które uciekają temu, co mogłoby się wydać oczywiste. Ten dziadek, o którym wam wspominałem, pewnie tak totalnie na sucho duża część z was mogłaby sobie pomyśleć, że okej, więc to będzie ktoś w stylu Vita Corleone, a to jest mimo wszystko bardzo inna postać. Sama książka nie jest specjalnie szybka. Ja to szanuję i to mi się podoba. To znaczy, po pierwsze to jest pierwszy tom serii, więc on musi ustabilizować dużo rzeczy, ale po drugie, jeżeli ktoś właśnie ogląda albo oglądał kiedyś kino gangsterskie, to myślę, że rozumie, że to nie jest tak, że kino gangsterskie to jest kino z ciągłymi wybuchami, pościgami, zdradami i tak dalej. Kino gangsterskie to jest w dużej mierze rozmawianie i jakieś takie zakulisowe zagrywki. To nie jest tak, że co 5 minut ludzie biorą tomigany, wsiadają do auta i jadą ostrzelać jakąś restaurację. Więc tu polityki, rozmów jest sporo. Co jest też zrozumiałe w tym znaczeniu, że to jest po pierwsze książka o gangu, ale po drugie to jest książka o rodzinie i relacje pomiędzy rodzeństwem, kuzynostwem, pomiędzy wnukami a dziadkiem. To jest chyba najmocniejszy punkt tej książki. W kwestii języka czyta się to bardzo przyjemnie. Jedyna rzecz, która, tak sobie przynajmniej wyobrażam, może komuś przeszkadzać, to jest tłumaczenie nazw własnych, aczkolwiek jest to coś, czego wydaje mi się nie dało się uniknąć, no bo dużo nazw własnych nie mogło zostać nieprzetłumaczonych. To by brzmiało 15 razy gorzej niż po przetłumaczeniu. Przykładowo w oryginale gang, do którego należą nasi główni bohaterowie, nazywa się No Peak. W polskim przekładzie, za który odpowiedzialny jest pan Michał Jakuszewski, zostało to przetłumaczone jako bez szczytów. I takich nazw własnych jest tutaj trochę. Nazw właśnie gangów, jakichś lokali, pozycji w danych gangach. Trochę tego jest. To, co jest świetne, to to, że ta książka, przynajmniej w moim przypadku, bardzo pobudza apetyt, bo to jest ewidentnie dopiero pierwszy akt. To jest ewidentnie dopiero początek tej historii. Ja jestem piekielnie ciekaw, co się będzie działo w tomie drugim, który na szczęście ma się pojawić w czerwcu. Wydaje mi się, że skoro Mag już zaplanował premierę wszystkich trzech tomów, to raczej będzie się tego trzymał. Trzeci tom ma wyjść ponoć w październiku, więc dla mnie Miasto Jadeitu to była bardzo świeża, cholernie angażująca historia ze świetnym światem i jeszcze lepszymi postaciami, która zarówno działa na poziomie po prostu bycia dobrą książką fantasy, jak i na poziomie bycia bardzo dobrą historią o przestępczości zorganizowanej. Jest to świetna rozrywka, świetny pierwszy tom, oczywiście nie idealny, nie jest on niesamowicie szybki. Jeżeli ktoś lubi twarde systemy magiczne z masą reguł i sposobów wykorzystania, to też raczej nie tutaj, przynajmniej nie w pierwszym tomie. Zakończenie jest też takie, no jest, nie jest jakoś bardzo ekscytujące, na pewno mniej niż cała książka do tej pory, ale nie jest urwane, to nie jest tak, że mamy cliffhanger, to jest bardzo ewidentnie koniec pierwszej części historii. No a druga część historii pojawi się na polskim rynku w czerwcu. Krótko mówiąc, warto było czekać, wciągnąłem tę książkę, chcę więcej. I to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.